Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Soon we will reach the lair of judgment.
Ja jestem Piechol, ale nie będę im wchodził w zdanie, więc poczekam.
Temminnick will finally regain its full function and lead us into the demon world. The world where Sparta's power has been sealed.
Osiągnie pełną co? Erekcję? <laughs> Nie.
And the one who will lift the incantation is you, his own son.
Chyba się przywidziałem.
It must be fate.
A. To, no to kto to jest dowódcą to właściwie? Kto to jest liderem spośród tego duetu? Dobra, to już będzie, będzie walka z bossem jakby co.
Does that woman really bother you?
What are you talking about?
Why didn't you kill her? Perhaps because she's your daughter.
Uuu, Lady to to jego córka?
Did some pesky fatherly love get in your way?
A, telenowela się robi.
That's none of your...
Albo nie. Szybko się skończyła.
To further your study of the black arts, you sacrificed your loving wife to become a devil as well. Knowing this, I thought you'd be more useful to me. But I was wrong.
Au.
No wonder your attainment of power is incomplete.
What about you? You're an incomplete being as well.
No zasnuj mu chociaż z bani.
Oh, both demon and human blood mingle in your veins.
Shut up.
No, oczywiście.
Now that the final door is open, I have no use for you.
Dobra. Ziom się wykrwawia, nikt mu nie pomaga. Chyba jest dead. Dobra, mission ten, the job. Strengthen the silent bridge. He? What? Dobra, ale moment, mam coś? Czym mogę uzupełnić moje akcje? Właśnie, a jak tam Nawan wygląda? Eee, siedem i pół tysiąca, dziesięć tysięcy, dwadzieścia. Dobra, jest air raid, albo co? Volume up. Co to? Knock the enemy into the air. Dobra, czyli podbicie. Charge at the enemy and hit them with a powerful electric attack. O, dobra. No ale kurde, to wtedy jedno albo drugie będą musiał odstawić. Nie, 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 ja się nie, nie godzę na takie coś. Na rozłąkę z tymi dwoma mieczami i jeszcze albo z tym, z rebelionem. Choć w sumie?
No R H i Stinger tylko. No tu już mam więcej. Hmm. E nie, jeszcze się zastanowię, jeszcze się zastanowię, ale może w Guns wreszcie. I co jest z tym biegamy? No to mogę od razu zainwestować. Dobra. Spodobało mi się, szczerze powiedziawszy. Bardziej niż shotgun. No i dobra, zobaczymy, czy to był dobry wybór. Dobra, co my tu mamy? Stone Mask. A mask of magic stone made by an ancient priest. It is said he who dons it can walk on water. Dobra, świetnie. Obrałeś na mordę? Nie widzę. Bo tam były czachy wystające ze ściany, nie? Au. Jak się tam znaleźli właściciele tych czaszek? Auć. Pewnie bolało. Nie, żadnych walk tym razem, no to okej. Mogę swobodnie tutaj. No nie tak bardzo swobodnie. No właśnie, jak teraz sobie dajesz radę? Ej, całkiem nieźle. Ale na bliższej odległości jednak szocik byłby lepszy, ale tak jak mówiłem wcześniej, na bliskiej odległości to jest kurde co innego zupełnie. Właśnie prezentowany tutaj Rebellion i Agni z Rudrą. W duecie. Dobra, tam nie ma co skakać teraz. O, cwaniacy, widzieliście gościa? Dobry, dobry. No, to niech tu zejdzie teraz. A widzę jeden teleport to jest max, na co go stać. Już teraz, no, leży like a bitch i dał się dobić. Kurczę, jakaś wena dzisiaj w tym wycinaniu. No, tylko ten by mógł się właśnie dać podbić. To samo. No, ej, no było ładnie. Było z inwencją twórczą. Pyk. Nie, kamery nie mogę przestawić. No to lecimy tak. O, właśnie. Dlatego nie mogłem jej przestawić, bo tu się zrespawnowały czerwone mordki. Ale tylko dwie. Szkoda. Ale lokacja w dalszym ciągu ładna. Nawet bardzo. To właściwie nie wiem teraz, gdzie biegniemy. No co mi może dać... Ej, właśnie, moment. Tam przecież miałem przejść na drugą stronę. Nie było mostu. O, teraz... A, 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 żeby nie wejść z powrotem. Okej. Tam trzeba było przejść na drugą stronę, ale nie było mostu, więc teraz może z tą maską się uda już. Kurde, i mogłem zmienić sobie jednak na gitarkę. A, zapomniałem o tym. Ale baba z klepsydrą jest chyba tam w kącie, nie?
Aha. No przy okazji sprawdzimy od razu gitarę. Mm, equipment. Nie, Rebelliona na razie pożegnamy, weźmiemy Nevana, tak. Zobaczymy, jakie koncerty potrafi dawać Dante. Mm. Okej, dobra, strzelanie toperzami. Dobra, zwałowa broń. To już normalna kosa, okej, a... Raz, dwa, trzy. Nie no, no mogę strzelać jak chcę, ale... Czy to idzie ładować? Aha. Ej, no dobra, no całkiem fajne. Coś tam było za siedem i pół tysiąca, nie? Jakby co. Chyba będę musiał się też wyposażyć w to, żeby tutaj coś wykroić. Ło, ej, spoko. No ale tym nie podbijam, za nic. Ale dużo nie trzeba było na szczęście. Który to już fragment? Ja nie będę specjalnie w opcję wchodził. Jak znajdę wystarczającą ilość, to się złoży sam. Ale dobra, to mogę zainwestować w to. Wow, ej! To naprawdę nie jest złe. Ale zamiast Rebeliona? No w sumie? Dobra. Zainwestujmy. No jak, no przecież mam wystarczającą ilość, nie? To why the hell cannot I... A nie, mogę właśnie, dobra. Nie wszystkie. A dobra, czyli tym zastępuję Stingera w Rebelionie. Tak? Dobra. O, o, ej! Ale level drugi wygląda już, kurczę, zupełnie inaczej. Dobra. Dobra, jest podjazd, okej. Chyba tak samo szybki jak w przypadku Stingera, okej. Eee, what now? Może tutaj? No właśnie, ja myślałem, że Dante będzie musiał ją ubrać, a wystarczy ją włożyć. A i to chodzenie po wodzie odebrałem zbyt dosłownie. To nie Jezus, tylko po prostu. Ej, ten czacha jakaś z tyłu. Jeszcze czy coś będzie? A ja, ta broń może być naprawdę spoko. <laughs> Nie no, muszę przetestować na kimś, a nie tak po prostu na suchara. Eee, dobra, właśnie, co to było? Aha! Flight of the Demon, collect every red orb within the time limit. He? Jak? Jak? Wow! Jak ja mam niby latać?
No serio! What the hell? Nie mam jeszcze tej umiejętności. A może mam, tylko nie wiem. No nie no, Devil już się skończył nawet. Ej, moment, czy ja w formie diabła mam możliwość latania, po prostu latania i nawet nic o tym nie wiedziałem? Ale wiesz co, nie, nie będziemy się tu bawić. O nie! Neo Generator. A magic artifact able to supply power for an eternity. Ej, no to całkiem długo, ci powiem. It is used to power the main bridge. I tylko... <laughs> Źródło mocy, które wytrzymuje wieczność, a wy używacie go tylko do mostu. Brawo! Ah, ale nie, to zależy jakiej mocy. Może na przykład w stanie tylko w, przez wieczność utrzymać jedną zapaloną żarówkę. No to, no to sorry, to w dupę z taką mocą. Ale nie no, ale wieczna, no ej. Bez kitu, ale dobra, to, to co teraz w takim wypadku? Gdzieś tu były jakieś mosty. Czyżby tu? W sensie tu. Mm, nie wiem, czy się właśnie nie wpakowałem niepotrzebnie. Nie, dobra, jest, musi być dobrze. Takie coś nie miałoby miejsca, jakbym zabłądził. O szysz, co to jest? Uuuu, co to ma być? Ja, aha, dobra, tylko z tyłu, tak? Da się hukać. Znaczy hukać, strzelać. Da się postrzelić ich, dobra, no to... Po prostu tak, bęc, bęc, bęc. Starczy? Czy oni teraz lecą z drugiej strony? Aha. No to raz w tyłek, dwa... Oj, eee. Właściwie czemu nie po prostu mieczem? Bo ciężko? Może dlatego? Nie, ale coś jednak większą wiarę pokładam w Ebony i Ivory, jeżeli chodzi o walkę na długim dystansie. Ten Spiral tak, no dobra, no może jest mocny, ale coś kurde nie trafia mu na moim zdaniem. Tak jak powinien. No właśnie, a co ja odpieprzam? Przecież hehe. Ja też mogę strzelać bronią białą, się okazuje. No to wzięło to coś? Czy serio nic? No nie, no dobra, no to kurde, no już muszę tak. No co jest z wami? Oj, chyba zatęsknię za Rebelionem zaraz. No przecież ja tnę ich w powietrzu! I nic, jeszcze wpadam na te przeszkadzajki. No, wreszcie. Jeden.
No czy oni dostają to, albo oni są tacy wytrzymali. A na szczęście to mało zabiera. Albo ja mam takiego zeza, no what the fuck, ej. No gitara? Na ratunek? No dobra, się robi o cztery nietoperze, pach, pach, o dobra. No one nie są celne w ogóle. No dobra, brzmienia gitary są okej. To jest fajne w tej broni, ale poza tym to albo ja nie potrafię nią grać. Aha, może po prostu w ten sposób trzeba było piechol od samego początku. A nie, tutaj błaznujesz, kurde. Dobra, jeszcze raz. Cyk. Cyk, no. Tutaj to było prostsze niż sądziłem. Chcieliście ten fail na samym końcu jeszcze? Po prostu, żeby przypieczętować to partactwo. I nie w tą stronę. <laughs> No nie, to już było po prostu chamskie. To już było po prostu chamstwo, nie? O, <laughs> tak jeszcze. Taką kropkę nad i jeszcze postawił. Dobra, no jak już przyjdzie mi tu zginąć. A może i nie, no dobra, no pokaż, że umiesz. No pokaż Dawan, że umiesz coś. Dobra, okej, to było całkiem niezłe. Ten podjazd troszeczkę kiepski, ale... Ej, szybko się rozpadają, chociaż coś, okej. No kto jeszcze i gdzie? Aha, nie ma double jumpa. Trzeba pamiętać o tym. Nie, nie tu. Nie no, spokojnie. <laughs> Za wolno leci, żeś miał mnie trafić. No, chyba że podejdę. Troszeczkę bliżej, no i się nadzieję na to. Praktycznie. No póki co kiepsko. Wychodzi ta nowa broń. No, że trzeba po prostu więcej w nią zainwestować. Ej, i co? I spiralem nie da się strzelać z powietrza? Uuuu, to kicha. No jej, żebym nie zmarnował, chociaż jeden cios, no właśnie.
Jeszcze, kurde, dycha. No spokojnie, to jest do pierwszej śmierci teraz. I będę liczył, że mi się po prostu postać zespałni w odpowiednim miejscu. Eee, czy to tu? Nie. W żadnym wypadku. Znowu zbłądziłem. To jest to właśnie, jak się nie gra od razu od początku do końca w jakąś grę, tylko tak się przechodzi na raty. Zwłaszcza kiedy się przechodzi ją pierwszy raz. Eee, no nie wiem, czy dobrze poszedłem. Mam grube wątpliwości, a to mogą być pajączki. No aha! Ale nie, stop! To by się nie stało, jakby to nie była dobra droga. Nie, to wybaczcie, teraz się nie bawimy. O, no i właśnie, i zacząłem od gitary, mówiąc to, pięknie. Nie, chodzi mi o to, że posłużymy się ogniem. Nie znam pająka, który lubi ogień. Nie ma takiego gatunku. No, szukam, kurczę, ratunku w powietrzu. Życia mało na jedną bułę, raptem pewnie. No, tak jak mówiłem. Okej. Gdzie respawn? No, na szczęście niedaleko. Uff. A, czy jestem go... Kurde, musiałem zmarnować. Po co? Dobra, no dobiegnijmy szybciej do czerwonej łapki. Dobiegnijmy po prostu. Patrzmy na cutscence, jak jeszcze wyglądał fajnie w formie diabła. No i straćmy ją zaraz potem. A, super. No nie, szczyt myśli. Wszelakiej piechol. Oj, to trzeba właśnie było <clears throat> ładnie spieprzyć stamtąd. Ej, tak mały też nie podbijesz, Dante. No przecież jesteś takim, kurczę, ko kozakiem. Raiden by dał sobie radę, nic nie chcę mówić, nie? A z takimi pajączkami, no to pff, dwa cięcia. W trybie Blade Mode. Uuuu, to było dobre. No, aż tam widzę, następny jest taki sam. Powiększony. Kurde, max zestaw tej. Ej, właśnie, jestem ciekaw, czy gdzieś gdzie jada się pająki w McDonaldzie mają? Nóżki tarantuli w sosie barbecue. Na przykład. Czy coś w tym guście. Nie, nie, ej, moment, ja tu gadu gadu, bo to zaraz będzie zgon. Oj, prawie. Już było blisko. Kurczę, no shotgun ma jednak tą wyższość, że no można nim w powietrzu strzelać.
A, trochę i... A zdołałem też Devila nie zdobędę, dobra jest. Teraz delikatna, naziemna wycinka. No i z powrotem. Ucieczka w przestworza. Oj, czerwone mordki. Może i zielona. Jakaś? Nie, no ale bierz je. Nie po to się narażam. Już miał tego nie zgarnąć. Oj, widzę cię na tej ścianie, widzę. O, a on też widzi mnie, na pewno. Dobra, mamusię gdzie zgubiłeś? Gdzie się ukrywa? No, autem, no właśnie, nie chciał nikogo złapać, dobrze. Fuksem bo fuksem, ale udało się. A ja cały pasek zdrowia zmarnowałem. Więc znowu do kolejnego zgonu i później respawn, który uratuje mi życie. Aha, dobra, nic nie wciskałem, aby co? No, tylko traktuj to z szacunkiem, nie? Ach, dobra, sorry. Dobra, rób co chcesz. Tylko nie upuść tego gdzieś tam w otchłań. E, kapitan Tsubasa. Strzał jastrzębia, czy coś tam. Kurde, kiedy ja to oglądałem tutaj. O. Jeszcze na Polonii jeden. W latach dziewięćdziesiątych, ale to brzmi. Mm, o! Dante dobi. Jeżeli jeszcze dycha. Albo dwie dychy. Jeżeli ma przy sobie, to weź.
Well, that was quick.
A to dalej nie przestała.
That man. Did you kill him?
So what if I did?
Jezus, no powiedz po prostu, że nie.
Ooh, I love a fast woman.
Shut up!
Ej, czy w equilibrium.
He was obsessed with becoming the devil. So much he killed his own wife! For that he butchered innocent people too. He's the most vile kind of creature.
To dobij! Nie dam tego. Tylko Arkhama, który tam leży. No właśnie chyba... No, jeszcze dalej, na szczęście.
Jezus, on odbija pociski pociskami, widzieliście to.
To top it off, that filthy scum is my father.
Well, we have something in common. I have a dysfunctional family too.
And what would you know about family? You're a demon. This is my father. My family.
No i też jest demonem, no to macie tą samą sytuację.
This is all supposed to end by my hand.
Widzę pewną przykrą analogię, lady. Zabił twoją matkę. Wielu niewinnych innych też.
Aren't you gonna shoot?
No właśnie. Dzięki, Dante.
Well, that's a switch.
Just go. I don't care anymore.
Żeby on się z tego przypadkiem nie wykaraskał, nie?
Family, huh?
Ale dobra. Misja dziesiąta zaliczona. W dosyć krótkim czasie, szczerze powiedziawszy. Odcinek co prawda dłuższy niż wskazuje ten czas, ale jak to jest możliwe, że taka wielka różnica aż w czasie? Elgato wskazuje dwadzieścia trzy minuty, a tutaj trzynaście? What the hell? Ale dobra, ranga wiecznie ta sama, wiecznie. Dobra, kochani, to trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdro, cześć, hej!